Dzień dobry, Wiktor Bida z tej strony, SparringPartner.pl. Pierwszy raz nagrywam wywiad wspólnie z panami i myślę, że to będzie najlepszy wywiad, który poprowadzę. Ze mną złoty medalista Mistrzostw Polski Patryk Sypień i srebrny medalista Mistrzostw Polski Open Wiktor Kolaja. Siemanko.
Siema.
Us, witam.
Panowie, w poprzedniej rozmowie naszej, którą nagrywaliśmy wszyscy wspólnie, mieliście takie marzenie, że widzicie się w finale Mistrzostw Świata Open, które co prawda są za miesiąc, ale spotkaliście się już tutaj, na Mistrzostwach Polski Open. No i jak było?
W porządku.
Słabo.
No i właśnie takich odpowiedzi się w sumie spodziewałem. Myślałem, że jednak rozwiniecie, ale się nie udało. Rozwiniesz? Czyli masz coś do powiedzenia?
Tak.
Dobra.
<laughs> Bardzo mi szkoda, że przegrałem. Bardzo chciałem wygrać. Tyle.
Bardzo się cieszę, że wygrałem, bardzo nie chciałem przegrać. <laughs>
Panowie, 3 minuty, potem 2 minuty, a potem 2 minuty. Było co prawda trochę odpoczynku, bo była pewna niepewność, że jednak po pierwszej dogrywce właściwie ta walka ma się skończyć. Patryk, wiedziałeś o tym, że mają być dwie dogrywki? Byłeś pewny, że jeszcze przewalczysz tą drugą? Czy jednak stwierdziłeś, kurczę, będzie remis i będzie waga?
Znaczy wiesz co, no przepisowo wiedziałem, że powinny być dwie dogrywki, tak też jakby, może nie to, że prowadziłem walkę, ale jakby gdybym wiedział, że po pierwszej dogrywce ma być już waga, to na pewno bym się odpalił tak na 1000%, a no to było założenie, że powinna być jeszcze jedna dogrywka. Widziałem, że to nie jest tak, że jestem w stanie zdominować Wiktora i rzucić się, dobra, pojechać go w tej dogrywce, tylko jednak tak mówię, dobra, jeszcze jedną dwójkę zrobimy i wtedy będzie trzeba dać wszystko na tą jedną kartę. I jak nagle ktoś tu mówi waga, mówię, jak, gdzie? Co? Mało was? <laughs> Nie ma wagi.
A twój tata krzyczał pod koniec pierwszej dogrywki: Patryk, bo przegrasz przez wagę.
Znaczy nie, no jemu chodziło o to, żebym miał na uwadze, że będzie jeszcze jedna dogrywka, że będzie waga. Jakby zdawałem sobie z tego sprawę, ale no to wszyscy byli zaskoczeni. Wiktor też zaskoczony. Może się tam lekki uśmiech się pojawił. Kurde, a może już? Ale nie będę kłamał, że po tej trzeciej rundzie stałem, patrzę na werdykt z lewej strony, na mnie, na mnie, mówię okej. Dogrywka, dogrywka. Mówię, o kurde, mówię, wszystko zależy od tego pana na środku, mówię, nie spierdol tego. <laughs> I nie ukrywam, ci jak zacząłem werdykt, ciśnienie mi zeszło, bo było tak, znaczy nie ukrywam, to nie jest tak, żebym powiedział, o nie, sędziowie mnie przywieźli, bo chcę jeszcze tę walkę zobaczyć na spokojnie, wiadomo, emocje emocjami, ale nie mógłbym zejść z walki i powiedzieć, nie, no pojechałem Wiktora, czułem, że miałem przewagę, bo nie, wiem, że W tej ostatniej dogrywce no, zrobiłem wszystko, co mogłem. Nie była to najpiękniejsza końcówka, bo biłem po prostu już na oślep, żeby tylko było jakby trochę jakąkolwiek przewagę zrobić, bo to nie jest tak, że Wiktora mogłem gdzieś tam pojechać, nie, masą go przepchać. Wiktor nie jest tego typu zawodnikiem. I jakby od początku jadąc do zawodu już z kimś rozmawiałem, mówię, nie, no, najbardziej boję się walki z Wiktorem. Mówię, innych znam, wiem, że są trudni przeciwnicy, ale najbardziej boję się walki z Wiktorem, bo wiem, że to nie będzie lekka walka. I tak jak myślałem, tak też było. Dlatego mówię, tą ostatnią dogrywkę jak się rzuciłem i mówię, do końca nie miałem pewności, czy wygram, czy nie wygram. Jak widziałem 2 na 2, dalej czułem, że może się wszystko zdarzyć. Jak zobaczyłem werdykt, mówię, dobra, okej, <laughs> wszystko jest dobrze.
To widzisz, Wiktor, teraz do ciebie w tą samą stronę. Czy jak była pierwsza dogrywka, to miałeś takie, dobra, jak będzie waga, to wszystko jest po mojej stronie, a jeżeli będzie druga dogrywka, Boże, muszę się znowu z nim bić.
Znaczy, no, ja wiedziałem, ja też byłem zaskoczony całą akcją, że chcieli po pierwszej dogrywce dawać wagę i nie chciałem w ten sposób wygrać, bo ja też byłem pewny, że ta druga dogrywka będzie. No i nie byłem nawet ucieszony, nie chciałbym w ten sposób wygrać, a zacząłem się śmiać, bo po prostu Patryk zaczął panikować jak dziewczynka. I tylko dlatego się zacząłem śmiać, ale no co, wszystko się wyjaśniło. Tak jest w przepisach, tak powinno być, że powinny być dwie dogrywki i tak się stało. Bardzo żałuję, że jednak główny sędzia nie pokazał na remis. Ja tam słyszałem tylko Patryk, że tam szepnął, że 500 da coś, nie wiem, coś w tym stylu.
Liczy się zwycięstwo.
No tak, zawsze nieważny sposób, tak. No co, no szkoda, chciałem z nim wygrać bardzo.
A nikt się nie zabronił szepnąć 1000 złotych, no widzisz. <laughs>
No jakby się zaczęli licytować, to było w sumie jeszcze lepiej, nie?
No tylko on jest ten, bogatszy. No może u mnie to rodzice by się wkurzyli trochę, gdybym więcej szepnął.
Mama, dawaj dwójkę. <laughs> Trzeba sędziemu.
On już rodziców nie prosi, ja jeszcze proszę, więc
Kochani rodzice za tym, że dają.
tak jest, jak najbardziej.
Panowie, to jakby teraz tak. Patryk, czy to było tak, że trochę zakładałeś, że możecie się spotkać w finale i rzeczywiście, że to się może wydarzyć i chciałeś się z nim bić, czy jednak wolałbyś to ominąć? Bo zakładam, że na treningach bijecie się w sumie mocniej niż na tym turnieju dzisiaj.
Nie, no wiadomo, że na treningach walczymy, no to wiesz, no może to było delikatnie i pokazowo, bo co będziemy dawać dzisiaj 100%? Jak to mawia Marek Wolny, 30% wystarczy. <laughs> A na treningach bijemy się na 50%. Nie, no <clears throat> śmieję się. No może ktoś widział tą pierwszą rundę właśnie rozmowy z Wiktorem, że była troszeczkę spokojniejsza, zwłaszcza te tam pierwsze 2 minuty walki, była akcja za akcję, spokojnie, ale już od końcówki poprzez następne dwie dogrywki to już była normalna walka taka, że daliśmy się wszystko, bo jesteśmy kolegami, no ale jak będziemy w Mistrzostwa Świata i każdy z nas chciał się sprawdzić i tak naprawdę gdyby Wiktor mi odpuścił w walce, to mówię, że jest pizdą. Na szczęście nie odpuścił i dzisiaj tego nie powiem. <laughs> <laughs> Dzisiaj ja i Wiktor się postawiliśmy się na tyle mocno, że obydwoje stwierdziliśmy, że jakby ten start miał być takim sprawdzianem naszym przed mistrzami świata, jakby sprawdzianem formy, co trzeba poprawić, czy idzie w dobrą stronę. Wiadomo, to nie była nasza szczytowa forma. No i wydaje mi się, że jakby przez te wszystkie walki, jakby to, nad czym my pracujemy, wiadomo, Wiktor ma inny styl walki, ja mam inny styl walki, ale obydwoje jakby z tym, w czym pracujemy, sprawdziliśmy się dobrze. A jak pytałeś, czy przed myślałem o tym, że z Wiktorem się spotkam, oczywiście jakby ja widziałem losowanie, zdawałem sobie sprawę, że Wiktor ma po drodze też jakąś tam lekką drabinkę, no ale no mówię, no sparuję z Wiktorem na tyle, że znam jego możliwości, jedzie na Mistrzostwa Świata i wiem, że nie było tak, że któryś z tutaj przeciwników był kimś nie do przejścia. No zresztą trzecia walka, drugą wygrał z Filipem, trzecią też nie jest tak, że tak jak powiedziałem, pojechałem Wiktora. Nie, to była wyrównana walka, naprawdę wyrównana, więc ja od początku mówiłem, jak się że najbardziej boję się walki z Wiktorem, więc z innymi chłopakami się biłem, <clears throat> znam, wiem jak z nimi walczyć, a tutaj wiedziałem, że Wiktor jest tą osobą, która wie, jak ze mną walczyć. I to nie było fajne. No, zauważyłem parę rzeczy. Mam jakieś swoje kopnięcie, zmieniałem pozycji. Wiktor wiedział po co. Od razu mnie odblokował nogę, bo wiedział, że mogę kopnąć na głowę. I to było wkurzające. A z drugiej strony, jak Wiktor coś robił, ja też zdawałem sobie sprawę, co może być. Wiadomo, że część rzeczy gdzieś tam nam wychodziła, jakiś zmyłek, czy jakiejś akcji i tak dalej, ale jakby obydwoje wiedzieliśmy, znamy się na tyle, że wiedzieliśmy jakby czego się spodziewać po sobie. Dlatego też wiedziałem, że ta walka jest trudna, bo inaczej się bije z kimś, kto nie zna nas i możemy robić 1500 rzeczy. On też może, ale z drugiej strony, jak ja wiem, że mam swoje atuty, które mogę wykorzystać, super. A tutaj wiedziałem, że tak nie będzie jednak.
Wiktor, czy Patryk bije mocniej na treningach, czy na tym turnieju dzisiaj?
Zdecydowanie na turnieju. Na sparingach, na treningu się obija. Zdecydowanie. Ale chciałem dodać, że mimo, tak jak Patryk to powiedział, że trenujemy razem w parach wszystkie treningi, znamy wszystkie nasze przyruchy, zmyłki, sztuczki, każde ustawienie stopy, biodra, wszystko wiemy o sobie. To i tak pokazaliśmy bardzo fajną walkę, gdzie jeden drugiego zaskoczył w jakiś sposób, bo jednak często jest tak, że jak koledzy klubowi walczą, albo jeden oddaje walkę, albo nie wychodzą, albo po prostu jest tak, że wszystko o sobie wiedzą, nikt nikogo niczym nie zaskoczy i jest walka, kto ma lepszą kondycję i serce do walki. A u nas pokazaliśmy, wiadomo, charakter pokazaliśmy, ale też zaskoczyliśmy się paroma rzeczami, mimo że to było bardzo trudne i walka nie była nudna, tak mi się wydaje, przynajmniej tak słyszałem.
No, ja uważam, że słuchajcie panowie, to zdecydowanie nie była nudna walka i dużo się tam działo, ale nie mogę powiedzieć, że to była najlepsza walka na turnieju. Już wam mówię dlaczego. No, znacie się, wiecie o co chodzi i tak dalej, ale dwie najlepsze walki na turnieju to i tak były wasze walki w mojej opinii. Twoja z Filipem Nie, z Filipem Lenkiewiczem, a twoja z Kubą Pałaszewskim.
Z Krzyśkiem. A z Lenkiewiczem?
Powiedzcie mi, jak się walczy z takimi, no co by nie mówić, lżejszymi zawodnikami?
Co?
Od niego to...
Ej, to do mnie pytanie?
On jest
No pewnie.
Przecież ja 7-8 kilo ważę.
kurczak. To jest kurczak.
7-8?
Ja ci mogę powiedzieć, jak się walczy z lekkim, bo w finale
No.
Zaraz,
się biłem z takim maluchem.
No ja się śmieję.
wrócimy do ciebie. Nie awanturuj się, nie awanturuj się. Nie mam pana płaszcza i co mi pan zrobisz? Słucham.
Nie no, z lekkim i no ciężko się bije z takim jak ten, malutkim chłopczykiem, no ale to jeden. <laughs> Wracając do walki z Filipem, wiesz co, no walka... Wiktor jest zupełnie innego jakby rodzaju zawodnikiem, bo on jakby, to nie jest lekki, to nie jest 70, ale pomimo tego stylu ma styl walki silny i mocny, a często w tych lżejszej kategorii tej walka moja pierwsza była taka, że taki szybkościowy zawodnik, no nie chciał stanąć, wiadomo, do wymiany ze mną.
Filip jest chyba 6'5 nawet.
No właśnie myślę, że około 70 jak wczoraj się tam ważył. No to nie jest tak, że wiesz, że chciał stanąć klata w klatę, bo wiadomo, że jednak moja masa siła przeważyła, więc był ten początek walki, że szedłem za nim, on się cofa, w końcu miałem takie, nie no dobra, nie będę za nim tak chodził, bo idę, idę, ciężko jest uderzyć, to jednak jak człowiek idzie, ma coś uderzyć, to to jest bez sensu takie uderzanie. W końcu stanąłem, no i gdzieś tam no, udało się jednak masą, gdzieś jakiś lok, gdzieś poczułem, że wszedł, gdzieś pojedyncza ręka, no ale to wiadomo, zupełnie inna walka, kiedy ktoś nie stanie klata w klatę ze mną, gdzie jakby ja wtedy mogę wykorzystać swoją siłę, bo jakby to jest taki mój atut, głównie ręce, a tutaj jednak ciężko mi było uderzyć, więc to było takie obrona głowy, bo wiedziałem, że będzie kopał na głowę, a z drugiej strony gdzieś, żeby jednak iść za ciosem i gonić go.
Czyli trudno.
Nie no, inaczej, tak powiedział, trudno. Nie powiedziałem, że to była nie, łatwa walka albo coś takiego, nie, oczywiście, że nie. Była to walka jakby
Inna niż wszystkie.
taktycznie trudna do rozegrania.
Mhm.
No aż w momencie mówię, dobra, już jak udało się blisko, jak już mogłem gdzieś, wiesz, pójść tak łapa, łapa, to jest spoko. Ale dopóki nie, to była taka frustrująca walka. Mówię, stój cholera. <laughs>
On po prostu uciekał, no Patryk, przyzwyczaj się. Wiktor, i teraz pan awanturujący się. W jakiej kategorii bijesz się na wagowych zawodach?
Tak jest. Ostatni raz startowałem na wagowych zawodach w kategorii 80 kilo. Ale nie jednokrotnie startowałem na Mistrzostwach Europy IKO w 70, więc
A no to nadal Kuba Pałaszewski najczęściej bije się w 6-5.
u nas nie ma takiej kategorii. To nie moja wina.
Czyli 70 nasza.
To nieprawda.
Słucham?
Nieprawda.
No jest 60, ale to raczej niemożliwe na ten moment. Ale
No więc jakby dlaczego tak powiedziałem? Dlatego, że przede wszystkim, no oczywiście, Kuba jest z kategorii jednak niższej niż ty, bo ty jesteś nabitym knurem po prostu. A to jest jedna sprawa. A druga sprawa jest taka...
Weź no tak nie cukruj, bo jeszcze w to uwierzę.
No właśnie nie wiem, czy to jest właśnie cukrowanie. Natomiast no, ewidentnie ma inny styl walki ze względu na to, że jest wysoki, szczupły. I jak tobie się walczyło z takim zawodnikiem?
I przystojny, nie to co Wiktor.
Przystojny.
<laughs> On ani wysoki, ani
On
no znaczy,
szczupły.
ma kwiatek, daj spokój.
nie będę ukrywał, nie lubię walczyć z technicznymi zawodnikami, którzy dużo skaczą. Wolę większych i udowodnić, że ktoś mniejszy może im <coughs>
Napsuć krwi.
Tak jest, o to mi chodziło. I po prostu jak walczę z większymi, czuję po prostu większą motywację. Inaczej, jak walczę z takimi zawodnikami jak Kuba, mam takie oby nie przegrać. Że chcę nie przegrać, a jak walczę z większymi gośćmi, którzy... No, z większymi gośćmi, to chcę wygrać. Nie, że nie chcę przegrać, tylko chcę wygrać. Mam większą motywację to wtedy i po prostu odnajduję się w kategorii open. Uważam, że mi wychodzi to. <laughs>
No wychodzi, wychodzi. Panowie, ostatnie pytania na dzisiaj z tej rozmowy. Po dzisiejszym turnieju, jakie braki i co do poprawy na Mistrzostwa Świata?
Znaczy ja myślę, że braków nie ma żadnych, do poprawy nie ma nic, po prostu jesteśmy w konkretnym cyklu przygotowania, można powiedzieć, że nie, brakuje szybkości, brakuje trochę wytrzymałości, ale to nie tak, że brakuje, że nie mamy tego, tylko że jesteśmy w konkretnym cyklu przygotowawczym i nad tymi aspektami będziemy pracować jeszcze później, więc gdybym dzisiaj ja wyszedł z idealną szybkością, kondycją, to bym powiedział, że na Mistrzostwa Świata to do dupy formę, no bo taka prawda.
Prawda.
Nie mogę mieć dzisiaj szczytowej formy, nikt nie może mieć dzisiaj szczytowej formy, bo ona za miesiąc nie będzie taka. Dlatego uważam, że jakby na ten etap przygotowania, na którym jesteśmy dzisiaj, niczego nie brakowało. Uważam, że wszystko zagrało bardzo dobrze i po prostu trzeba dalej iść ten jeszcze miesiąc z tymi cyklami, trochę schodzić z obciążenia, jakby wchodzić na szybsze kwestie i tak dalej. I będzie forma za miesiąc taka. Idealna.
Wiktor, co do poprawy?
Chyba nic, tylko podtrzymać, ewentualnie jakieś szczegóły poprawić. Musimy zobaczyć. Wydaje mi się, że już fizycznie nie ma co, wiadomo, złapać luzu więcej, troszkę więcej regeneracji, więcej się szybkości wtedy złapie. Poza tym w miesiąc to się niewiele zmieni. Trzeba, wydaje mi się, też troszkę więcej podpracować nad zasadami pod zawody IKO. Troszkę więcej wycięć teraz porobić, bo to mało robiliśmy ostatnio na treningach, a to jednak jest bardzo fajny, poniekąd łatwy sposób na zdobycie wazari. No i po prostu szczegóły trzeba poprawić. Trzeba zobaczyć, co nie wyszło w tej walce, co źle robiliśmy i co na przykład poprawić, żeby na zasadach IKO to jeszcze lepiej wyglądało, bo na przykład jak gadałem, znaczy jak walczyłem z Patrykiem, przyjmowałem te loły, przyjmowałem, przyjmowałem, czy też często staliśmy ramię w ramię. U nas teraz są nowe zasady, które bardzo, bardzo są przeciwko temu, po prostu będziemy tracić za to punkty, za każdy przyjęty low, więc też nad tym trzeba popracować. A poza tym chyba wszystko jest dobrze.
No to wszystko dobrze. Chłopaki, bardzo dziękuję. Wydaje mi się, że wyszło dobrze. Nie? Dobrze, tak wspólnie jak jesteście, to jest nawet zabawniej.
To ty powiedz.
No mi się podobało. No to wy powiedzcie, czy wam się podobało.
Okej.
Wiktor lubi być pomiędzy dwoma chłopakami.
Jezus Maria.
Nie wytnę tego, <laughs> nie wytnę tego, no trudno. Już nie wiem, co mam powiedzieć.
Nie stresuj się.
Jedno, co jeszcze możemy dodać, jakby odbiegając troszeczkę od naszego startu, że trzymamy kciuki, bo jutro jeszcze zostało nam dwóch naszych kolegów na Mistrzostwach Świata, Shin Kyokushin, no i trzymamy kciuki, żeby zaszli jak najwyżej. Mają tą możliwość miesiąc przed nami wystartowania, podnieść nam poprzeczkę, bo ja się śmieję, pamiętam jak 4 lata temu Maciek był drugi, byli też przed nami, miałem takie, kurde, to już nie chodzi o to, żeby zajść wysoko, mówię, to już jest kolejna, to już jest Polak na drugim miejscu, już jest poprzeczka podniesiona.
Trzeba wygrać.
Więc śmieję się, że jak te chłopaki zajdą wysoko, to by też takie dla nas trochę za miesiąc trzeba jednak nie być gorszym. Chociaż wiadomo, że jakby nie można porównywać wszystkiego jakby ze sobą, no ale tak, śmieję się, że jest tam gdzieś taki dreszczyk, że to też są Polacy, też ten start na świata i oczywiście jakby dopingujemy. Dzisiaj od rana gdzieś tam obserwowałem to, co mogłem. Szkoda, że tylko dwóch, ale z drugiej strony dobrze, że dwóch, no bo mogło nie być nikogo, a no chłopaki zawalczyli, no i jutro trzymamy za nich kciuki od rana.
Że dwóch. Tak, został nam Artem Akimienkow i Marek Wolny. Kto faworytem turnieju? Obserwujesz?
Tylko z relacji, to co widziałem na Okiem Sportowca i PFKS, trudno mi powiedzieć. Z samych highlightsów to niewiele można powiedzieć, trzeba całe walki zobaczyć. No ale tak jak rozstawieni są Guzauskas i zapomniałem imienia. Nie.
Ej, a Dimitrow został, czy nie?
Tak, wygrał przez Ippon nawet, z tego co widziałem, prawą łapą. No a poza tym to Marek Wolny i Artem. Życzymy wszystkiego najlepszego, pierwszego i drugiego miejsca. Może oni zdobędą, bo nam się z Patrykiem nie uda niestety pierwsze i drugie. No tak Japończycy rozlosowali, że jeśli wygramy wszystkie swoje walki, to i tak spotkamy się w ćwierćfinale. Więc no.
To co, w ćwierćfinale będzie rewanż w którą stronę?
W moją, w którą? <laughs> Głupie pytanie, no wiadomo, że ja wygram.
Rewanż.
Kto wygra?
Wiktor ma jeszcze czas wygrywać, spokojnie.
Wiktor. Wiktor Kolaja. No, nie będę się kłócił, on już jest ten 13 lat starszy, zmarszczki mu się robią. Trochę w tym prawdy, ale no, życie, no co mam powiedzieć.
<laughs> Włosy. Pogadamy za 13 lat.
No słuchajcie, nie skończymy tego inaczej. Bardzo wam dziękuję. Piąteczka.
Dzięki.
Było zajebiście, chłopaki. Do zobaczenia. Nara. Kurwa, do jutra moglibyśmy tak gadać.
A co do tych właśnie